Siemanko ludziska na moim kanale, witam. Taka sytuacja ostatnio mnie spotkała. Otóż na filmiku widać, dojeżdżam już do końca ulicy, zostało mi może 100 metrów, może troszkę mniej i z miejsca parkingowego wyjeżdża gościu w audicy. Wyjeżdża, podjeżdża mi pod maskę, blokuje przejazd, za mną stoją auta, no i widzicie, wysiada, tłumaczy, że ja mam mu zjechać, bo on wyjeżdża. Ocencie sami i napiszcie w komentarzu, po czyjej stronie była racja, kto powinien komu ustąpić. Dzięki za oglądanie.
Sponsorem programu jest Claire.
Jakoś może tu będzie miejsce.
Salony Claire zapraszają na Black Days. To tylko kilka dni okazji.
Ty. Kurwa!
Black Days w salonach Claire. Producent wędlin JBB Wałdyga poleca Polanki.
O!
Składniki.
Oj, o właśnie.
Mamo, a dlaczego mięso ze Stokrotki jest takie dobre? Bo jest dostarczane codziennie, idealnie świeże.
Jest tutaj ulica.
Co?
Tylko dzisiaj karkówka wieprzowa
Jest tu ulica, nie?
Jest.
Nie umie się pan tam zatrzymać,
11,99 za
Nie.
żebym przejechał spokojnie.
kilogram.
My kończymy wyjeżdżać.
No z tego.
Jak pan
Stokrotka, super
Ale jest tutaj ulica.
widzi, że my kończymy wyjeżdżać, teraz mam nagrane na kamerze, to jest wymuszenie pierwszeństwa.
Teraz w sklepach Euro i na euro.com.pl.
No to też pan ma nagrane na kamerze.
Drugi produkt 22% taniej lub trzeci
I w razie czego my to postoimy.
No to postoimy.
44% lub czwarty
Okej.
Będziemy tak długo stać,
66%.
Zasada jest taka.
Produkt nawet za
Pan się włącza do ruchu.
Zasada jest taka.
złotówkę.
Ja już
Pan się włącza do ruchu.
Promocja na wybrane
się włączyłem do ruchu.
Nie.
produkty.
Włączyłem się do ruchu.
Widział pan, że my kończymy, my tu jechali normalnie cały czas jednym tempem.
Pan ma tu ulicę. Pan specjalnie przyspieszył, żeby mnie zablokować. Nie będę panu dyskutował, że pan ustąpił, jak się diabeł
Pan się włączył do ruchu.
Za zakupy powyżej $30 zniżka $4 na hasło czarny wpisane wielkimi literami.
Zajrzymy. Zmarła jedna z osób rannych w wypadku między Goleniowem a Wolinem w Zachodniopomorskiem. W tym regionie od rana panują dziś bardzo trudne warunki. Na drogach jest ślisko, ostrzega nasz reporter Kuba Kaługa.